Jest nie tylko długotrwałe, ale ten efekt w czasie się buduje, bo to, o czym warto powiedzieć, to to, że dobrze zainicjowany taki proces przebudowy, na przykład przy mikronakłuciach, ten remodeling trwa nawet do 12 miesięcy, a to oznacza, że z biegiem czasu ten efekt jest jeszcze lepszy.
A powiedz, a co z pacjentkami, czy w ogóle klientami onkologicznymi? Czy z nimi także można pracować? Co z kobietami w ciąży? Co z kobietami karmiącymi?
Kobiety w ciąży i pacjentki onkologiczne to jest zazwyczaj taka grupa, którą omija się szerokim łukiem w większości procedur.
Bo każdy się boi, bo to jest jednak...
Tak naprawdę tak, no i jakby na kobietach w ciąży nikt nie prowadzi badań z oczywistych względów. Jeżeli mówimy o kobietach już po porodzie karmiących, mamy mądre i bezpieczne procedury na to, aby w sposób nieinwazyjny wspierać skórę w takim właśnie powrocie gdzieś do pełni sił, do regeneracji. To samo, jeżeli mówimy o pacjentkach onkologicznych, no tutaj inwazyjne procedury żadne nie wchodzą w grę. To, czym możemy pomóc, to szeregiem wpływania na jakość skóry, na jej nawodnienie, uszczelnienie, na zadbanie o jej strukturę. I to również tak naprawdę możemy i bioinżynierią tkankową robić. Nie do przecenienia jest tak naprawdę świadoma i dobra pielęgnacja domowa, bo nawet najlepszy zabieg zrobiony w gabinecie raz na 3-4 tygodnie nie zmieni nam rzeczywistości. Nie do przecenienia jest świadoma pielęgnacja domowa.
Czyli to, co sami będziemy w domu każdego dnia robili, tak?
Tak, jednocześnie tutaj jakby ktoś, kto jest w takim procesie dbania i walczenia o tą jakość skóry, nie zostaje sam. Ja dobieram świadome procedury i komponenty do jej przebudowy. I co też jest takie nietypowe, to tworzę personalizowaną pielęgnację. Nie wysyłam klienta do drogerii, do apteki, do sklepu po taki krem, taki krem czy tonik. Ja tworzę kremy pod potrzeby skóry. Działając na komponentach laboratoryjnych krem bar, mając bazy kremowe działające w sposób i leczniczy, korneoterapia i różne odpowiedniki jakby wpływające na konkretne poziomy skóry, jestem w stanie zbudować i leczniczą, i taką świadomą rutynę pielęgnacyjną poprzez odpowiedni dobór środka myjącego, tonizującego i personalizowanego kremu, niezbędnego dla potrzeb skóry tu i teraz. Po wnikliwym badaniu skóry i jakby też określeniu tych wszystkich obszarów trudnych, niedoborów, przygotuję krem, który jest odpowiedzią na te